Pierwsze zamówienie przez kuriera. E, właśnie będziemy odbierać w nowym, w nowym Nesebarze. Nazywa się to Speedy. Coś takiego. Właśnie rodzinka poszła, żeby je odebrać. Ja sobie czekam, tutaj troszkę jest słabo z parkingiem, ale nie ma tragedii. Takie miejsce na uboczu, więc spokojnie mogę sobie tutaj stać. Może nie na tyle, żeby wyjść, zostawić samochód, ale na tyle, żeby poczekać. A Sensa zamówił obudowę do komputera. Wszystkie części przyjechały w walizce. Przyleciały w walizce z samolotem. Przylecieliśmy. Także zaraz będzie miał stacjonarny komputer. Obudowa już jest. Poskłada sobie zaraz, że będzie komputer do pracy. W domu składa się biurko z Iska, które będę miał do YouTube, robienia filmików, także jakoś, jakoś, jakoś ogarniamy się. Niedługo będzie można jakoś w miarę normalnie funkcjonować. Na razie wszystko jest tak na szybkiego. Byliśmy może z trzy razy na plaży i tak człowiek nie ma czasu naprawdę, żeby gdzieś wyjść, pospacerować, coś tam zwiedzić. Cały czas ogarniamy mieszkanie. Że to na tyle. Hmm. I jeszcze taka stawka. Jak słychać, dopadła mnie jakaś, jakieś małe przeziębienie, mała chrypka. Mam nadzieję, że to jest chwilowe i zaraz będzie wszystko dobrze. I tak tutaj to wygląda. Może zaraz jeszcze wejdę. Tutaj.
Тук навсякъде ми е добре, малко краката ми опъва, ама нормално ми е голямо. Не много. Ще ми помогнеш тук да го наврем? Добре ми е и на ширина ми е добре.
Excuse me, excuse me. No problem.
А?
Без то.
Już biorę.
Благодаря.
Bułgaria?
Чао.
Mole.
Wszystko pięknie, wszystko ładnie.
Bardzo miłe panie, po angielsku mówią, także
O.
super.
O.
Obsługa.
Tak ludzie narzekają na tą Bułgarię, że, że tylko po bułgarsku, a tutaj okazuje się, że naprawdę z komunikacją nie ma problemu.
W rosyjskim, w polskim, w bułgarskim, w jakim. I jeszcze mało tego, pani powiedziała, czy chcesz otworzyć i zobaczyć w środku, czy jest wszystko w porządku.
Aha.
Można było otworzyć.
Porządnie zapakowane wszystko jest, nasze te zakupy. No. Wszyscy zadowoleni. I przyjechaliśmy na targ do Kableszkowa. Frekwencja bardzo duża. Obrotna. Tutaj
Mamo, ty żysz ma?
Двенадцать лет ангорская шерсть.
Możesz?
It's uh, wool from rabbit, Angora wool.
Jeden. Okej.
twelve leva, this twelve leva, this twelve leva, this ten leva, this five leva, two leva.
Okej. Okay.
I need money for operation tomorrow.
Tam był czosnek, taki normalnie wygląda jak czosnek z taką łodygą, ale był kiszony, wiesz? I takie różne inne kiszonki były.
Patrz, jaka papryka po dwa pięćdziesiąt.
No.
A myśmy się cieszyli, że tak tanio.
dwa pięćdziesiąt, no. Jabłka ładne są. Miodu dużo jest.
Tam chyba będzie coś od razu czy później?
Chodź.
No
Kwaty za trzy. A myśmy się cieszyli, że tak tanio
To taniej było jeszcze za dwa dni.
Ale tu są ładniejsze, taka papryka za let pięćdziesiąt.
No.
Zobacz.
Trzeba by kupić takiego czegoś.
Zaraz zobaczymy.
A taka jest. Są droższe, są tańsze. Do gryla jakieś tam są.
A къде има лук в малко пяца?
To nawet była po lewa pięćdziesiąt pigwa, nie?
No. Papryki były wcześniej tańsze, to można być tam, gdzie były tańsze.
A tutaj to jest?
To jest taka mała.
No.
Chyba nie cało.
A Ziółka. Tuńczyki. Dywany.
Nie ma tam, chyba idziemy.
Aha. Z drugiej strony idziemy? Tam też są, wiesz?
Und, äh, und normalerweise.
Aha. Wełniane.
Wełny.
Zełny, no.
Porządnie.
No.
To z całego kraju pewnie przyjeżdżasz, wiesz, są takie produkty.
Kocy, babcia lubi takie koce. Takie dywaniki
No, na metro.
Coś poszło.
No. Tu masz sery, patrz, różne, widzisz?
One są te niektóre.
Ładne, ładne. trzy pięćdziesiąt.
Wiesz, bo ten duży Ariel kosztuje dwadzieścia pięć lewa, on normalnie kosztuje trzydzieści.
Aha, w tym y, metro, tak? Gdzie?
Nie, nie, w Giancie.
Oliwki, patrz, dużo oliwek.
czterdzieści sześć będą chyba za duże, co?
czterdzieści cztery mogą być, ale to czterdzieści pięć.
No, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć. Tylko pani poszuka jeszcze, może granatowe będzie miała, bo są ładniejsze te granatowe.
Aha.
Czy wziąć mu takie większe? Duże, nie.
To masz skarpety jeszcze.
Зато ги намалям, разбираш, защото нямам размери.
Fajne są, dziesięć lewa tylko.
No.
Новите франските са двайсет и пет лева.
Ja nie, nie mam skarpety. Nie mam laski, dobra.
Хайде сорок.
Na wejściu.
No.
Co migdały wziąć?
Ale to na ile
Worek? No, taki worek. No. Bułgaria. Duży? No.
Będziesz ufał.
Mam kupiony ten. Ja, ja tam.
sto procent Macedonii.
Więcej, wiesz? Można ogólnie jeść tylko na surówki i na lekko. To poleży. Ja zapakuj.
To wybierzemy, nie?
Nie szkodzi. One stają dobra cena.
Dobra. Zawsze można przyjechać za tydzień i kupić.
To pełna weź. No to nie jest. Jabłka jeszcze wziąć, wiesz, te takie, takie ten. To w kółko się zje, bo to pewnie jest z drzewa, wiesz? Mogą być takie na przykład, nie? No to weź ile chcesz.
Tak? Policzył to i to?
Tak.
A pomidory chcesz? Płacimy.
Do jednej siatki.
Co?
Słabo do jednej siatki.
Może być. I tam jest na skrzyni elektrycznej. Nie jest detelina. To jest blisko. Nie, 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 nie. Tak, tak. Następna to będzie pierwsza połówka, druga połówka.
A zielone mogą być?
Tak, może być taki tam, to nie przeszkadza. Są ładne pomidorki.
Zielone nie są aż takie ładne. Cztery. Pięć. Starczy, co?
Dobra, weź starszy na razie, no. Dobra. Aha, że pani tam ma jeszcze, możesz dołożyć.
Същите са.
Dobre.
Ако може да си изберете нещо, ама пак са.
Trzy. Piętnaście.
siedem pięćdziesiąt.
Mhm.
To takie małe. Popróbuję.
Próbuję. Tak. Chcemy spróbować? Chcemy, nie?
A, o, okej. Ja myślałem, że, że w sensie powiedziałem, próbuję, dobrze.
Proszę. Wyciąć, żeby się nie zalał. To jest takie mocno wytrawne.
A
Dobre. Siedem. Siedem, pięć.
Pięćdziesiąt?
Bogadaria.
Gadaria. Czekaj, czekaj, to masz.
Ciemne mocno, nie?
Ile lewa? Cztery lewy, cała torba. Cała torba. trzy kilogramy. To ja sześć chcę. Które mam wybrać?
No weź. Bogadaria.
Bogadaria.
Tu chcesz włożyć?
Nie, bo tam jest papryka.
Mam wziąć w rękę?
Ja wezmę.
Masełko mamy świeże.
Bogadaria. Sio. Dobra, dobre. Kolko e? Dwanaście. Okej. Te są prawdziwe, zobacz.
Prawdziwe, prawdziwe jajka, no. Ja nie byłem pewien, że to takie są czyste, ale...
Ja tam nie byłam pewna, wiesz? A tu jestem już pewna.
Teraz tak.
Pan kupuje jeszcze.
No, no.
A tu możemy kupować, jak będą dobre, wiesz?
Możemy kupywać. A może zapytać się, gdzie mieszkasz, może...
Nie, a po co, jak tu jest co tydzień, to my to nam trzydzieści starczy na tydzień, to jest sporo.
Aha. A, a bo może tu mieszka.
Może, no. Może tak, no.
Wy zawsze tu da. W, w miasto?
Zawsze tu da stoicie? Всеки четвъртък. A, dobry.
Każdy czwartek, okej.
Mhm. A, y, dwa najpierw, da, da.
Bogadaria.
Bogadaria. O!
Tylko sznureczek nie rozwiązał.
Kilo trzysta, dobrze, dobre.
czternaście.
czternaście.
No, kupiliśmy tuńczyka.
Ajde, dwadzieścia.
Dwa?
dwadzieścia.
Za dwadzieścia?
A, po czym?
Hoćeš?
Pakupim.
Ja dalavera.
Tak, dobre.
Dalavera.
Miera, mera, okej.
A dwadzieścia, no nie.
No, dobrze, niech jest. Się zaraz wyczyści się i się zamrozi najwyżej, czy tam.
To trzydzieści.
Благодаря.
Благодаря.
Няма нищо. Чао.
Ciao, ciao.
Ciao.
Myśmy utargowali dwa tuńczyki. Więcej, tam jest jak dwa kilogramy. Po dziesięć lewa. Tak, bo tamten był mniejszy troszeczkę, wiesz? Tamten był większy, on tak wziął kilo dwieście, ten miał ten mniejszy.
Świeży mówisz, tak?
No świeży, no zmarnowany.
No to czterdzieści cztery złote mamy tego tuńczyka. A on jest tutaj morski?
No.
One tutaj te tuńczyki są?
Ja nie wiem, gdzie oni tam oni pływają. I sami też tuńczyki są, nie? Drogie były bardzo. Takie zmrożone były w plastry w bonusie. I pakujemy swoje zakupy. Jajca, jabłuszka, papryka. Jeszcze więcej jabłuszek. Masełko jest świeże. Pół kilograma. Ryby, tuńczyki. Z dwa i pół kilograma mamy tego tuńczyka. Pół kilograma trochę więcej nam przeważył. Także nie jest źle. I pomidorki.